Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie damy po raz drugi y, trawę królikom. A więc ja biorę wiaterko, idę narwać trawy. Y, myślę, że teraz jeszcze lepsza będzie. I zaraz się z wami widzę. Już sobie tutaj jedzą. Przejdziemy sobie teraz obok. Patrzcie, jak wcinają. Damy sobie również tej samiczce, która ma młode. Ona zrzuciła paśnik. Też się właśnie zastanawiałem, czy nie zrobię takiego odcinka z głowy, czyli że będziemy tam na przykład remontować paśniki albo coś w tym stylu. Myślę, że taki odcinek był fajny. No jeżeli tak, no to coś tam w najbliższym czasie nagram, bo teraz mam sporo odcinków nagranych. Muszę jeszcze też powrzucać, bo mam trochę mały zapas tych odcinków mam. No powiem szczerze. No ale to mam nadzieję, że szybko się wrzucą i coś tam nowego znowu nagram. Dobra. Te mają. E, damy sobie tamtemu barankowi. Pytaliście mnie też, czy kiedy będzie odcinek z nowych królików. No z nowych królików e, na... Mm, nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale za niedługo będzie, bo kupiłem sobie baranka madagaskarowego. Nie to, że już go mam w hodowli czy coś, no tylko jest na razie zamówiony i, i za niedługo będzie. No mam nadzieję, że, że pan się pośpieszy i szybko wyśle. Yy, no bo jeszcze tam nie dostał kart rodowych, a chcę wszystko razem wysłać. No więc ja nie be- będę cierpliwy, yy, no i poczekam, aż on to wyśle. Damy sobie ten, o, samczyk, zobaczcie, też już zrzucił paśnik. O matko. Ciągle się coś tutaj dzieje. Dobra, będę musiał najwyżej tylko z tej... O. Założę na razie taką. I tam też się założyło, no dobra. Mam nadzieję, że teraz się chwilę jeszcze potrzyma. Młode te już mają też ponad trzy kilo, bo ostatnio je ważyłem. I samczyk barana francuskiego też ma trzy dwieście chyba coś. No więc całkiem sporo. Mam nadzieję, że tak dalej będzie. No dobra, ja już nie mam trawy. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Jest to już drugi odcinek dawania, da, dawania trawy królikom. Jeżeli chcecie takich więcej odcinków, no to piszcie w komentarzach. No i mówię, na pewno jakiś odcinek z naprawiania tych paśników też wpadnie.
Żeby coś tam się działo na kanale, nie same jakieś nudne odcinki. No to co, myślę, że tym razem będziemy znowu dobijali do ośmiuset subskrypcji, tak jak zawsze. No i co, dzięki za obejrzenie, cześć.